Witajcie w moim vlogu. I polećcie ze mną do USA.
Dzień dobry, tak się czuję. 2 dni przed wyjazdem.
My też się tak czujemy.
No, są u mnie dziewczynki i...
Chłopczyki.
Nie, nie ma.
Jestem trans.
No.
Boże, Natalia wyglądasz jak szczoł.
Idziemy się ogarniać i nagrywać ostatnie wspólne TikToki.
Pionku. Pionie. Będzie ze mną tęsknić? Tak? Wiesz, że lecę do Stanów? Lecę. A daj łapę. No cześć, druga łapa. Brawo! No. No. No tak. Okej. Jezu, ja już czuję, że jak będę montować ten film, to wy nie będziecie nic słyszeć, co ja mówię, ale... Przeszłam przez kontrolę tą paszportową i tak dalej. W sumie jest bardzo miły pan. A pytał się mnie tam, gdzie lecę i w jakim celu. No i tak poza tym to nic więcej. I chyba pójdziemy teraz zjeść i w końcu będę mogła coś nagrać normalnie, bo ten telefon mnie dzisiaj wkurza i mam 20%, bo jestem głupia i nie naładowałam sobie telefonu. Ale najpierw musimy znaleźć, gdzie będę wsiadać. Chcę spać. To lotnisko jest duże, ale bardzo fajnie mi się chodzi samej, ze sobą, z prawie rozładowanym telefonem, z walizeczką. Tylko jestem trochę głodna i jeszcze nie znalazłam miejsca, które przykułoby moją uwagę, żeby usiąść i coś zjeść. I mi się rozwiązał głód. Ale problem jest taki, że ja nie wiem, co ja chcę zjeść.
Jadłam wczoraj w nocy bataty i burgerka. I to było dobre. Jadłam kabanosy, ale nie mam pojęcia, co mam ochotę dzisiaj zjeść.
To jest bardzo chaotyczny vlog.
Właśnie wpadłam na mojego gościa, w sensie mojego gościa, gościa, który siedział koło mnie. My cały czas mamy jakieś niezręczne sytuacje, w sensie no niezręczne, takie normalne, życiowe, ale że na przykład tu ja mu robię miejsce w prawo, on mi robi miejsce w swoje lewo i nie mamy wtedy jak się <laughs> przejść i tak dalej. Ale sobie poradziłam.
Uśmiechnęliśmy się do siebie, nie odezwaliśmy się słowem, jak zawsze. I poszliśmy dalej. Jestem w ogóle w szoku, że te warkoczyki tyle wytrzymują. Chociaż już są już takie tu i coś wychodzi i tak dalej, ale spodziewałam się, że szybciej się mi rozwalą. No, więc jest okej. Nie wiem, co chcę jeść. To wszystko wygląda tak niemiecko. To typowo dla takich starych Niemców i tak dalej. Nie było nic ciekawego do jedzenia. Właśnie znowu się minęłam z tym gościem, koło którego siedziałam. No, więc musimy się cofnąć i muszę myśleć jak stary Niemiec i wybrać coś dobrego. Siema. Już zdążyłam sobie trochę zjeść, została mi sałatka, ale głupia ja, nie wzięłam sobie widelca. I będziemy jeść sałatkę łyżką, żeby nie zostawiać moich rzeczy.
Tylko dlatego, że siedziałam z jakimś Amerykaninem, Brytolem, nie wiem.
यह आपकी Airways उड़ान VL2508 Birmingham के लिए आखिरी घोषणा है।
Więc się prawie nie odzywał, więc... Ale wyglądał jak Brytol. No, więc jemy sobie sałatkę łyżką.
Zdałam sobie sprawę, że jest w sumie przykre, bo pytałam się tego gościa, czy mogę z nim usiąść. To w sumie było trochę przykre, bo on siedział w telefonie, ja siedziałam w telefonie. I jakby ja rozumiem, każdy ma swoje życie i tak dalej, ale wydaje mi się, że kiedyś byłoby tak, że ludzie by ze sobą gadali. Albo coś. Dobry kurczak. Nie wiem, jak ja zjem tą sałatkę tą łyżką. Chyba się poddam i będę musiała wstać po widelec.
Chociaż zobaczymy.
Jakby nowe doświadczenia, nie? Stany i tak dalej. A Jula je sałatkę łyżką. Spoko. No i niestety usiadłam w takim miejscu, że nie mam gdzie tu podłączyć telefon. No, więc będę musiała ładować powerbankiem, ale to już zaraz. Mam 9%, więc dam radę jeszcze. Mam kawkę, ale jakoś wypiłam pół. Powiem wam, niespecjalnie dobra. Znaczy to może dlatego, że ja zazwyczaj nie piję z mlekiem, ale się skusiłam na latte. Ale naprawdę dobry kurczak. I ten sos też bardzo dobry. I pomidory. Nie wiem, jakby... Ja jestem sobie na tym lotnisku. Mam jeszcze 2 godziny do otwarcia bramek. Prawie 3 do odlotu. Zajrzałam już całe lotnisko. Ogromne lotnisko. No już nie mam co robić, bo mi szkoda pieniędzy. Jeszcze miałam jakiś problem, jak chciałam zapłacić sobie za jedzenie, to musiałam w Niemczech płacić dolarami, bo jak mówiłam, nie wzięłam sobie euro. Bo coś mi karta odmawiała posłuszeństwa, mimo że mam pieniądze, wpisywałam dobry PIN, wszystko super, ale mi nie działało, więc jebać Niemców.
Żartuję. Oj, to było głośne. <laughs> Trudno. Bardzo śmiesznie mi się leje ten sos. Bardzo fajne. Podoba mi się to doświadczenie. Będę to robić <laughs> częściej. Przypomnijcie mi, że mam w samolocie zrobić zdjęcie środka samolotu dla mojego kuzyna. Dzwoni do mnie tata. Zadzwonił do mnie tato. Ale zjadłam wszystkie kurczaki, wszystkie pomidorki tej sałatki. I trochę tej sałatki jeszcze zjadłam, ale ja już chyba jednak nie chcę.
Więc wydawanie dużo pieniędzy z Julą, be like. Idziemy odnieść tacę. I chyba pójdę już tam, bo tu naprawdę nie ma co robić. Niby duże lotnisko, ale takie bardziej dla takich dziadków, tak szczerze. W sensie dla takich starszych, bogatych ludzi. To nie jestem ja. To, że mam 18 lat, nie znaczy, że jestem starsza <laughs> i mądra.
Idziemy sikać. I później idę już tam, podłączę sobie telefon, bo mam 4% i lecimy. O, i wiecie co jeszcze? Przez to, że do was gadałam, to poszłam w ogóle w złą stronę i jestem na drugim końcu lotniska. Ale jest tu toaleta, więc skorzystam <laughs> z okazji, że tu jestem. Po prostu, tak. Update. Pokręciłam się trochę po lotnisku. Nic ciekawego. Lotnisko jak lotnisko, tak szczerze. Drogie, bo drogie. Nudne, bo nudne. Idę już sobie tam usiąść i czekać chyba na mój lot. Siema. Podłączyłam sobie wszystkie rzeczy. Moja Zuzinka wstała już, więc mi coś tam pisze z nią. I czekamy. Mamy 2 godziny prawie do lotu. Dobra, kociaki. Jedziemy już na samolot. I mamy miejsce 53L. Więc jeżeli się nie mylę, to jest przy oknie. Let's go! Siedzimy w samolocie. Wyglądam, jak wyglądam. Na razie koło mnie jeszcze nikogo nie ma. Tu mamy okienko. Wszystko fajnie, wygodnie. Powinnam już lecieć od jakichś 20 minut. Ale stoimy. Już zamykają wszystko. Już się szykujemy. Spoko, cool. Czekam.
Safety card located on your seat.
Kociaki, dostałam jedzonko. Robimy test jedzenia. Wzięłam sobie pastę. Tak wygląda i próbujemy. Dobre, smaczne. Trochę taką muffinką daje. Ale dobra. Nie dokończyłam, bo już ten smak zrobił się taki zbyt, zbyt bez smaku. Mam sok pomarańczowy, ale spróbujemy sobie jakiś francuski smak, czy czekoladki. Zobaczymy. No, tak mi zajebiście poszedł ustawianie telefonu, że wylałam cały sok, więc i tak go nie kupiłam. Spoko. Jestem cała mokra. Jestem cała mokra. Mam pizzerkę taką. Dobra.
Vor Ihnen in dem Bereich und um Ihren Sitzplatz, um sicherzustellen, dass Sie alle Ihr persönlichen Gegenstände haben.
Siema, wylądowaliśmy w Chicago.
Und seien Sie vorsichtig am offenen Gepäckfächer.
Tak wyglądam po całym locie. I bierzemy torby, wyłazimy z samolotu
Im Namen des gesamten United Teams und unserer Star Alliance Partner möchten wir Ihnen danken, dass Sie heute mit uns geflogen sind. Wir freuen uns sehr, dass Sie sich für uns entschieden haben und hoffen, dass Ihnen der Flug gefallen hat.
i lecimy przez te wszystkie kontrole wizowe i tak dalej.
Wir hoffen, Sie bald wieder begrüßen.
O, siema, wysiedliśmy. Lecimy na kontrolę wizową i tak dalej. Zobaczymy <laughs> jak pójdzie, czy mnie nie cofną do Polski. <laughs> Więc mam już walizki, idę w stronę wyjścia. Chociaż nie wiem, czy to właśnie tu mam iść, czy gdzie, ale no. Przeszłam przez kontrolę walizek, idę teraz nadać moją tą kolejną walizkę tą rejestrowaną.
Zostawiam walizkę. W bardzo dziwny sposób. Powiedziałam tak, mam iść do wyjścia i na terminal drugi. Za chuja nie wiem, gdzie jest terminal drugi, ale coś trzeba znaleźć.
Siema, jestem już na terminalu drugim. Przeszłam przez wszystkie te bramki, kontrole i tak dalej. Bla, bla, bla. Nie macali mnie na szczęście. I idziemy coś zjeść. Na lotniskowym maku. I jakby to pewnie dlatego, że to jest lotniskowy, jest taki bardzo malutki. I wszystkie frytki mi się wysypały. Ale przez to pewnie, że to taki malutki mak. To była... Ej, fajne te frytki. Lepsze niż w Polsce, ale przez to, że był ten lotniskowy mak, taki mały wybór. Były tam jakby dwa rodzaje kanapek. Oprócz tego nuggetsy, Happy Meal i tyle. Ale dużo picia było. Wziąłam coś takiego. No i jemy fryteczki, bardzo dobre. No wiem jeszcze to. Nie pamiętam, co wzięłam. Napiszę wam, bo trochę mi spalili bułkę. Dużo ogórka. Zero sera. Chyba nie to chciałam, ale dobra.
Mięso ogólnie lepsze niż w Polsce, ale taka trochę uboga ta bułka.
Ogólnie szybki test to jest niesłodzone
Well, it's because like us and the planner, we were all like all three of us were like, well, what do you mean you need to add more money to
iced tea, czy coś takiego. Dobre, smakuje jak lemoniada.
Like he's like double every other like band in town in the area. Like
Picie ogólnie mega zajebiste. Szczególnie, że ja nie lubię słodkiego picia. Ale mówię, pierwszy dzień w Stanach, no to trzeba spróbować coś nowego, a nie ciągle wodę pić. No, dobre. Zawiodłam się na tej bułce trochę. W sensie mięso mega dobre. Ale dwa takie małe ogórki na tą bułkę. I sosu to też trochę jest, że go nie ma, nie?
I jeszcze raz.
Czekamy na samolot z 2-3 godziny. W ogóle całość, ta cała odprawa wizowa i tak dalej, to poszło tak szybko, że nawet nie wiedziałam, że to już koniec i że ja już to wszystko przeszłam.
Więc ogólnie siedzę na lotnisku i jest godzina 10. Ja już powinnam być na tym drugim lotnisku, tym docelowym. A mnie tam nadal nie ma, bo padał deszcz i cały czas mi przesuwają lot. Nie mogą się zdecydować. Wszystkie inne loty, które tam przesunęli, to one już poleciały i nas ciągle przesuwają. Mówią, że tego samolotu jeszcze nie ma na lotnisku i no w sumie nie wiadomo, czy polecę.
Siema, jestem już w domku. Idę się myć. Poznałam rodzinkę. Bardzo fajni. Mają tak zarąbiste zwierzęta. Super. I idę spać. I jutro zrobię kolejny vlog. Elo.